Dzisiaj pierwszy w historii tego kanału materiał sponsorowany. To znaczy ja sponsoruję reklamę gry, o której chcę wam dzisiaj opowiedzieć. Kilka godzin temu swoją premierę na Steamie miała Synchronizacja, czyli gra autorstwa Chaos Group Games. Kim jest Chaos? Chaos to, jak na razie, chociaż mam nadzieję, że szybko się to zmieni, amatorska grupa tworząca polskie visual novel. Robią wszystko, od scenariusza przez grafikę, programowanie oraz, jak się ostatnio okazuje, również dubbing, ponieważ wspominana tutaj synchronizacja jest w stu procentach zlokalizowana. Jeżeli ktoś nie wie, o czym mówię, to wszystkie kwestie mówione są mówione. Nagrane przez młode, może czasami trochę niedoświadczone, ale za to z pełnym zapałem osoby, które fajnie wykonują swoją robotę. Chaos to grupa, którą znam już od jakiegoś czasu i pomijając synchronizację, na swoim koncie mają trzy gry. Wszystkie jak na razie dostępne za darmo. Sama synchronizacja jest w wersji demo i z tego co wiem jest to jeden rozdział, który trwa jakieś sześć osiem godzin. To jest naprawdę kawał gry. Robienie visual novel jest dość trudne, ponieważ właściwie nic poza fabułą tam nie ma, więc musi być ona dopracowana i naprawdę dobra. I powiem wam, że Chaos robi swoją robotę zajebiście. Z tego miejsca zachęcam was do zapoznania się z tytułem. Wszystkie linki będą w opisie. Jeżeli lubicie chociaż trochę visual novel, ściągnijcie synchronizację. Jeżeli nie lubicie, to również ściągnijcie synchronizację, ponieważ może dzięki niej polubicie. Trzeba wspierać rodzime produkcje. Po prostu serce rośnie, kiedy widzę, jak grupa osób robi coś takiego. Zbierają się razem, myślą, kminią, pracują, kodują, a potem wypuszczają coś, co jest na przykład synchronizacją. Ten materiał jest taki skrótowy, ponieważ jest on pierwszy w całej serii. Mam zamiar zrobić dedykowany niedzielny film za dwa tygodnie na temat chaosu i ich gier oraz gameplay synchronizacji, żeby was jeszcze bardziej zachęcić. Ja miałem okazję zagrać w grę przed premierą i zakochałem się, ale ja jestem wielkim fanem visual novel. Zatem jeszcze raz, wejdźcie w opis, kliknijcie w linki, ściągnijcie. Wszystko jest za darmo, będziecie się świetnie bawić. To tyle ode mnie w ten synchronizacyjny piątek. Do następnego!
Link do tego, o czym pisałem rok temu, jak również wszystkie inne, o których potencjalnie wspominałem wcześniej, znajdziecie w opisie pod filmem. Jeżeli interesuje Was więcej treści ode mnie, to zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału. Nie wstydźcie się, wiem, że tego chcecie.